Daj mi to! Natychmiast! To mój lizak. Jeszcze czego? Ja też chcę. Możesz sobie chcieć, oddawaj. Przestańcie, dziewczyny, przestańcie się kłócić. Po prostu dajcie mi tego lizaka, sam go zjem. Aj! O nie. Co ty zrobiłeś? Zak, przez ciebie ten lizak rozpadł się na małe cukierki. Co to jest? Zasysa mnie! Mnie też! Uwielbiam makaron pororo, ale nie taki ostry. Dobrze, że mam małą porcję. A ja dostałem dużą. Ty? Zobacz, co ja mam. Nie dam rady zjeść takiej porcji ostrego makaronu. Lili, ty pierwsza. Chciałabym tego nie jeść, ale chyba muszę. Mam nadzieję, że nie wzniecę pożaru w tym pokoju. Myślałam, że będzie gorzej. Ten makaron jest naprawdę dobry. Pochłonę go w mgnieniu oka. O tak. To było dobre. Nie bójcie się, w tych kluskach nie ma nic strasznego. To takie proste? Super. Niepotrzebnie się bałam. Ojej, zbyt wcześnie się ucieszyłam. Mój biedny język. To tak jakbym włożyła go do ognia. Nie no, mimo wszystko pikantny makaron to coś strasznego. Wcale wam nie zazdroszczę. Zak, zrobi ci się bardzo ostro. Może to tylko twój makaron taki był. Może ja mam szczęście. Mmm, te kluski naprawdę dobrze smakują. Lili, miałaś rację, są świetne. Pyszności. Nie ciesz się przedwcześnie. Trzy, dwa, jeden. Aj, jak gorąco! Pomocy! Zak chyba zaraz wybuchnie. Oj! To było ostre, ale myślałem, że będzie gorzej. Monika, tylko ty zostałaś. Chyba też będę musiała przeżyć ten koszmar. Nie no, nie wierzę, jak ja mam to zjeść. Może mi darujecie, już mi słabo. Nie ma mowy, musisz zjeść cały makaron. Tak? Myślicie, że nie dam rady? No to patrzcie. Ojej.
Monika, jak się czujesz? Jak na razie całkiem nieźle. Chociaż zaczyna się! Wow! Monika zamieniła się w prawdziwego smoka! Ratuj się kto może! Ojej! To mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło. Czy smok się uspokoił? Co za tchórze z was! To wszystko? Po ostrym makaronie mogli dać większą puszkę. Na przykład taką? To właśnie ja dostałam dużą puszkę. Ojej! Mylisz się, ja dostałem naprawdę ogromną puszkę coli. Taka ilość mi zdecydowanie wystarczy. Ale i tak Lili będzie pierwszą, która wypije. Nie mam nic przeciwko. Coli może być bardzo mała, ale wciąż jest bardzo smaczna. Mówiłam wam. Monika, teraz twoja kolej, żeby to wypić. No nareszcie. Kurczę, jak mam teraz to otworzyć? Jak się napijesz swojej coli? To nie jest zabawne. Coś wymyślę. Mam nadzieję, że starczy mi sił, by dostać się do tego smakołyku. No dalej, otwieraj się! Chce mi się pić! No i jak? Nie udaje ci się, co? Wiem, co może mi pomóc. Nie bez powodu założyłam dziś wysokie obcasy. O nie! Ja chciałam wypić kolę, a nie się w niej wykąpać. To najśmieszniejsza rzecz, jaką widziałem. Zdarza się. Dobrze, że zostało mi troszkę coli. Teraz twoja kolej.
What?
Pewnie, tylko muszę wymyślić, jak to podnieść. Coś mi mówi, że to się źle skończy. Może lepiej tak bardzo nie przechylaj. E, dlaczego? Oj! Właśnie dlatego. Możemy mieć tylko nadzieję, że ta ogromna puszka nie zmiażdżyła Zaka. E, wszystko w porządku. Przynajmniej porządnie napiłem się coli. A teraz pomóżcie mi wstać, proszę. No nie wiem. Proszę. O tak, bardzo lubię miodek. Ja też, tyle że dostałem najmniejszy słoiczek. A ja z kolei dostałam największy. Takiego słoika z miodem jeszcze nigdy nie widziałam. Zak, wyglądasz tak żałośnie. Zaczynaj. Jak w ogóle można jeść miód z tak małego słoiczka? Ledwo mogę go utrzymać w rękach. Okej.
No to próbuję. O tak. To niezbyt wygodny sposób jedzenia, ale całkiem smaczne. O, coś wymyśliłem. Jakiś dziwny sposób jedzenia miodu. Ale wylizałem ten słoiczek do czysta. Zjadłem wszystko do ostatniej kropelki. Dziewczyny, wasza kolej. A konkretnie Moniki. Myślę, że z miodem nie będę miała problemu. W końcu dostałam poręczną łyżkę. Ale pięknie wygląda. O tak, nierealnie pyszne. Ta łyżka jest mi w sumie niepotrzebna. Taki pyszny miód sprawia, że chcę go zjeść naraz. Och, co za uczta. Będziesz cała się lepić. Nie lepić, a będę słodka. Resztę miodu zjem rękami. W końcu nie ma wygodniejszego sposobu. Zjadłabym dodatkową porcję. Szkoda, że mój miód się tak szybko skończył. O nie, mam problem. Jak mam odkleić ręce od tego głupiego słoika? Zak, pomóż mi. Potrzebujesz pomocy? Pewnie. Mm, gotowe. Fu, a to lepkie paskudztwo trzeba szybko wyrzucić. To było nieprzyjemne. Ale mimo wszystko pozbyłam się słoika. Dziękuję, Zak.
Wow.
No to teraz moja kolej na jedzenie miodu z ogromnego słoika równie ogromną łyżką. No to próbuję. Wow, co za szczęście. Rewelacja. Mogłabym jeść ten miód całe życie. Może się z nami podzielisz? Nie ma mowy. Ojej, wygląda na to, że nie tylko wy chcecie spróbować mojego miodu. Są tu pszczoły. Uciekajcie stąd! Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się moim miodem. To okropne. Nie zdawałem sobie sprawy, że może być ich tak dużo. Podczas gdy Lili ucieka, sami zjedzmy jej miód. To świetny pomysł. Trzeba się przecież dzielić z przyjaciółmi.
O nie, jak ja sobie poradzę z tą małą rybką? Tym razem mi się poszczęściło. Ja niestety nie mam takiego szczęścia. A ja mam największego pecha ze wszystkich. Nie znoszę ryb. Jak ja sobie w ogóle poradzę z tym gigantem? Monika, przestań się cieszyć. Ty będziesz jadła pierwsza. Dobra, im szybciej to zrobię, tym szybciej się ode mnie odczepicie. Och, to okropne. Co za ohyda. Głowy i ogona na pewno nie będę jadła. Zak, twoja kolej. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nawet nie wiem, jak podejść do tego czegoś. I tak musisz to zrobić. Mam pewien pomysł. Monika, patrz, ta ryba płynie prosto do twoich ust. Otwórz je szybko. Patrz, do ciebie popłynęła. Chcę, żebyś ją zjadł. O nie, fu, co za ohyda. Ble, prawie zwymiotowałem. Lilia, ty dlaczego się śmiejesz? Przed tobą jeszcze większa ryba. Skoro wydaliście radę, to ja też powinnam. Życzcie mi powodzenia. Ojej! Ona żyje! Stój! Co za ubaw! Przestań, to boli! Uspokój się! Na pewno nie chcę, żebym ją zjadła. Spadaj stąd! Pierwszy raz w życiu pobiła mnie ryba. Okej, niebezpieczeństwo minęło. Szkoda, że nie widzicie swoich min. Bardzo zabawne. Cała moja twarz teraz śmierdzi. Fu, a u mnie język. Subskrybuj kanał multi do food, aby nie przegapić równie ciekawych i zabawnych challenge'y. Daj znać w komentarzach, która runda podobała Ci się najbardziej.